W zeszłym roku udało mi się dostać do programu Erasmus i wyjechałam do Portugalii, gdzie studiowałam w Porto na uczelni E S A T architekturę wnętrz. W Portugalii mają troszkę inny system nauczania, to znaczy my jako Erasmusy mogliśmy wybrać sobie prawie każde zajęcia z każdego roku. Ja w większości wybrałam zajęcia z trzeciego roku, ponieważ wydawało mi się najciekawsze i też najbardziej zaawansowane. To, co mi się bardzo podobało, to że mogliśmy brać udział w zajęciach komputerowych na wysokim poziomie. Głównie uczyliśmy się tam projektowania w trzy D Maxie, co bardzo przydało mi się w projektowaniu architektury wnętrz. Kiedy studiowałam na E S A T, brałam udział w konkursie organizowanym przez Shopping Brasilia, czyli to centrum handlowe w samym centrum Portugalii. Organizatorzy konkursu przyszli do władz uczelni z pomysłem, by studenci zajęli się projektowaniem wnętrza, ponieważ centrum handlowe było podstarzałe, w takim stylu trochę P R L u i niewiele osób już chciało tam przychodzić. Zajęcia nasze wyglądały tak, że przychodziliśmy dwa razy w tygodniu na około trzy godziny i pod okiem profesorów prowadziliśmy projekt. To, co mi się bardzo podobało, to fakt, że raz na miesiąc były grupowe prezentacje przed całą grupą, które pomogły nam łatwiej potem zaprezentować projekt przed jury, ale też nauczyło nas, jak w ogóle prezentować projekty i była to okazja, żeby zobaczyć, na jakim etapie są inne grupy, na jakim etapie jesteśmy my, co jeszcze musimy poprawić oraz skonsultować cały projekt lepiej z profesorem. W marcu dostałam informację, że udało nam się wygrać konkurs ex aequo razem z inną grupą. Sam konkurs był na początek dedykowany tylko s-, dla studentów E S A T, ale później dostaliśmy informację, że też studenci z innych uczelni brali w nim udział. Każdy z uczestników dostał statuetkę, dyplom i nagrodę pieniężną. Rozdanie nagród z powodu koronawirusa musiało zostać przeniesione w czasie. Jeżeli ktoś się boi jechać na Erasmusa, to całkowicie polecam jednak się przełamać i pojechać, ponieważ dla mnie było to jedno z lepszych doświadczeń w życiu. Na uczelni E S A T było mi bardzo przyjemnie i bardzo dobrze, też ze względu na to, że jest to mała uczelnia, prawie każdy się zna z każdym. Ja osobiście czułam się bardzo ciepło przyjęta i bardzo zaopiekowana.